Ja mam tam sektor, nic nie będę mówił.
Nie też czy nie?
Tak, tak.
Przesuń się, bo patrzę, że tam przesuń się tam.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym poświęconym otwartym strefom aktywności. W naszym spotkaniu udział biorą minister, poseł Krzysztof Jurgiel, pani poseł Bernadeta Krynicka, pan poseł Kazimierz Gwiazdowski, wicewojewoda Jan Zabielski, radni Rady Miejskiej, przewodniczący Rady Jan Olszewski, przewodniczący Komisji Sportu oraz Rady Sportu Andrzej Wątkowski, jak również prezydent Mariusz Chrzanowski. Właśnie na wstępie proszę o zabranie głosu przez pana prezydenta Mariusza Chrzanowskiego.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie, witam e, zacne osobistości. E, dzisiaj mamy bardzo e, ważny moment, bo oprócz tego, że e, obchodzimy w mieście dziesięciolecie e, powstania Miejskiego e, Ośrodka Sportu i Rekreacji, to też e, otwieramy otwarte strefy aktywności. Jak e, wiecie Państwo, miasto Łomża w poprzednim roku ubiegało się o pięć lokalizacji. Maksymalnie mogliśmy też do projektu zgłaszać pięć miejsc, w których takie strefy mogłyby w samorządzie powstać. Niezmiernie się cieszymy z tego, że nasz samorząd uzyskał maksymalne dofinansowanie na powstanie pięć stref aktywności. Dzisiaj widzimy, że te strefy są niezwykle ważne. Mimo tego, że ta infrastruktura sportowa w naszym mieście z roku na rok jest coraz lepsza, otwieramy nowe boiska, otwieramy hale, to dostrzegamy też potrzebę powstania na osiedlach takich miejsc, w których zarówno młodzież, jak i też seniorzy mogą spędzać aktywnie czas. Kwota wsparcia z Ministerstwa Sportu i Turystyki wyniosła dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli pięćdziesiąt tysięcy na każdą strefę. Jak wiemy o tym, jest to kolejne wsparcie, które w ostatnich latach do Łomży wpłynęło, bo te środki z Ministerstwa Sportu udaje nam się pozyskiwać i to bardzo często też w tym najszerszym, największym wymiarze. Dziękując też parlamentarzystom za obecność, dziękuję też im za aktywność, którą w ostatnich latach wykazywali się, żebyśmy mogli być świadkami takich wydarzeń jak dzisiaj, kiedy otwieramy Miejsca, które są dofinansowywane ze środków zewnętrznych. Dziękuję panu ministrowi Krzysztofowi Jurgielowi za ogromne wsparcie, które w ostatnich latach płynęło ze strony pana ministra, który aktywnie wspierał nas w pozyskiwaniu środków. I tak jak mówiłem przy w swoich wcześniejszych wystąpieniach przy otwarciu obiektów sportowych w naszym mieście, zarówno dofinansowanie na budowę hali przy szkole podstawowej numer siedem, czy chociażby ostatnie dofinansowanie na budowę hali przy szkole podstawowej numer dwa, to duża zasługa pana ministra, który dzięki swoim kontaktom w ministerstwie wspierał miasto Łomża. Dziękuję pani poseł Bernadecie Krynickiej, która tutaj na miejscu te, te działania koordynowała, które zawsze, jeżeli mamy jakiś wniosek, mamy, aplikujemy o środki zewnętrzne, to bardzo aktywnie swoimi działaniami sprzyja właśnie ku temu, że te środki mogą do nas tutaj wpłynąć. Zarówno też dziękuję panu posłowi Kazimierzowi Gwiazdowskiemu, który wspiera tutaj miasto Łomża w rozwoju sportu. Sam zresztą wieloletni działacz sportowy, działający w szkolnych związkach sportowych, wcześniej też i w klubach piłkarskich, więc wie o tym, jak ważne w dzisiejszych czasach jest wspieranie sportu i za to dziękujemy my, mieszkańcy Łomży, bo my z tych, z tych obiektów korzystamy na co dzień, a jak wiemy, nie wszystko byśmy byli, byli w stanie zrobić z budżetu miejskiego. Dzięki temu, że te dofinansowania są, możemy cieszyć się z tego, że te obiekty w mieście Łomża powstają. Oczywiście jest to jeden z pięciu obiektów, bo oprócz tego, jak widzicie Państwo, te urządzenia, które zostały zakupione w ramach O S, także są ulokowane w innych częściach naszego miasta, na ulicy Wroniej, na Dmowskiego, na ulicy Śniadeckiego, ulicy Kazańskiej, czyli staraliśmy się, jak popatrzymy na mapę naszego miasta, żeby w każdej części Łomży takie otwarte strefy aktywności zostały uruchomione i to się nam udało.
Może ja powiem jak słowo? Szanowni Państwo, rząd Prawa i Sprawiedliwości realizuje politykę zrównoważonego rozwoju, co oznacza, że środki są znacząco kierowane na rozwój Polski Wschodniej i w ramach strategii odpowiedzialnego rozwoju funkcjonuje program ożywiania średnich miast. To jest program horyzontalny. W Mamy w Polsce dwieście pięćdziesiąt miast tak zwanych średnich powyżej pięćdziesięciu tysięcy, sto dwadzieścia miast jest objętych tym programem. W naszym województwie sześć miast, w tym miasto Łomża, co ułatwia pozyskiwanie środków na różne cele, czy infrastruktury, czy środowiskowe. Natomiast dzisiaj no, chciałem pogratulować panu prezydentowi, że kolejna inwestycja, w, tak jak mówił, w Szkoła siedem, teraz jest realizowana Szkoła dwa, te obiekty aktywizacji zawodowej, sportowej i tutaj to należy tak dalej realizować. My zamierzamy w nowej perspektywie finansowej zabiegać o program, specjalny program wsparcia dla miast tracących status województw. Taki program funkcjonował w roku dwutysięcznym, był przygotowany przez rząd premiera Jerzego Buzka, natomiast potem w dwa tysiące pierwszym został zaniechany. Do tego trzeba wrócić i ten program ożywiania miast średnich, on powinien być przekształcony właśnie w taki program dedykowany, ale z konkretną kopertą finansową na cele uzgodnione z rządem. I tutaj chcę jeszcze też powiedzieć, że parlamentarzyści, pani Krynicka, pani poseł Krynicka, Bernadeta, pan poseł Gwiazdowski, ja i jest, w tych sprawach działamy na interes województwa, no oni oczywiście tutaj zajmują się bardziej szczegółowo tymi sprawami i myślę, że ta nasza wspólna działalność daje efekt. Jeszcze raz serdecznie panu prezydentowi gratuluję.
Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję bardzo panu ministrowi. O zabranie głosu proszę panią poseł Bernadetę Krynicką.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku pan minister sportu i turystyki ogłosił program, tak zwany program O S A, Otwarte Strefy Aktywności Fizycznej. Cieszę się, że pan prezydent dba o rozwój kultury fizycznej w Łomży, dba o dobre wychowanie sportowe dzieci i młodzieży w Łomży, aplikował o pięć stref i cieszę się bardzo, że te pięć stref w Łomży powstało, bo to są kolejne miejsca do uprawiania sportu, aktywności fizycznej, to co ma ogromny wpływ na nasz rozwój fizyczny i psychiczny. Szanowni Państwo, rząd Prawa i Sprawiedliwości stawia właśnie na zdrowe społeczeństwo, a podstawą zdrowego po-, społeczeństwa jest rozwój kultury fizycznej i dbanie o kondycję fizyczną, y, dzieci i młodzieży. Chciałabym w tym miejscu podziękować za współpracę i pomoc panu ministrowi Krzysztofowi Jurgielowi, panu posłowi Kazimierzowi Gwiazdowskiemu, bo szanowni państwo, te wszystkie inwestycje w Łomży to jest przykład dobrej współpracy, wyrozumiałości i patrzenia w jednym kierunku. To właśnie jest pomysł, pan prezydent ma pomysł, my w tym pomyśle popa-, pomagamy go realizować i takie są efekty i powinniśmy wszyscy się z tego cieszyć i radować i pamiętać o tym, że w jedności siła, szanowni państwo. Także jeszcze raz gratuluję miastu, panu prezydentowi i nam wszystkim, bo to wszystko będzie służyło dla nas, dla naszych dzieci i po-, kolejnych pokoleń. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Jeszcze ja zabiorę. Jeszcze też e, korzystając z okazji, dziękujemy parlamentarzystom, ale są też obecni wśród nas radni Rady Miejskiej. Jest pan przewodniczący Jan Olszewski, pan przewodniczący Komisji Sportu Andrzej Wojtkowski i też ukłon w kierunku Rady Miejskiej za to, że te pomysły, które są przedstawiane na sesjach Rady Miejskiej, które mają swoje odzwierciedlenie też w budżecie miejskim, czy przy zmianach w budżecie, szanowna Rada też wspiera, dzięki czemu możemy realizować zadania w mieście.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie za przybycie.
Dziękujemy.
Zapraszamy do obejrzenia obiektu też.
Pyta- może pytania, może pytania.
Chyba, że są pytania.
Na ćwiczenia.